Witają Państwa Dariusz Szpakowski, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
I Jacek Laskowski.
Obecny stadion Parc des Princes to trzeci z kolei stadion pod tą samą nazwą, w tym samym miejscu.
Zbudowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dwa stadion wcale się nie zestarzał. Wymagał jedynie modernizacji infrastruktury przed turniejem w dwa tysiące szesnastym roku.
Dzisiejsze ustawienie Paris Saint Germain właśnie na Państwa ekranach. Jeśli chodzi o formację w wyjściowym składzie, to cztery trzy trzy to już właściwie klasyka.
Takie ustawienie z dwoma bocznymi napastnikami sugeruje, że taktyka zakłada ataki skrzydłami i dośrodkowania, a to zawsze jest widowiskowe. Dodatkowo pomocnicy również mogą czasem podłączyć się do akcji.
Spójrzmy na ustawienie gości. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Puchar zdobywców pucharów, inne europejskie puchary, finały i półfinały. Paris Saint-Germain wiele osiągnęło w rozgrywkach europejskich.
Biorąc pod uwagę niewielki staż klubu, a także jego obecną sytuację finansową, można spodziewać się znacznie większej liczby sukcesów w Europie i to już w najbliższym czasie.
No i zaczynają. Mamy nadzieję na dziewięćdziesiąt minut doskonałego futbolu. Dobra pozycja do oddania strzału. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Cavani. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Groźnie, ale zdążyli na czas. Thiago Motta. Fantastyczna wrzutka w pole karne Di Marii. Draxler! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Knasmüllner. No i udało się odzyskać piłkę. Di Maria. No z tego... To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Di Maria. Cavani. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Matuidi. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Już blisko pola karnego. Matuidi oddaje piłkę koledze. Dobre podanie na wolne pole. Verratti! Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Słabe przyjęcie i natychmiastowa strata. Di Maria, ładne dośrodkowanie. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Jest okazja! Piłka posłana stanowczo za wysoko nad poprzeczką. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. P S G rozpocznie od wrzutu z autu. Marco Verratti. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Ładnie posłał prostopadle do przodu. No przejął, ale nie opanował piłki. Di Maria. Zdążył w ostatniej chwili. Będzie strzelał? Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Mamy rzut rożny dla przeciwników P S G. Cavani. Di Maria. Piłka wędruje jak po sznurku. Draxler! Świetnie, brawa dla bramkarza. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Thiago Silva! Znakomicie obronił tę główkę. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Blisko już do bramki. No cóż on najlepszego zrobił? Po co ten strzał?
Nie mam pojęcia. Pozostali zawodnicy też nie, patrząc po ich minach.
Był dzisiaj praktycznie niewidoczny i moja opinia nie jest chyba odosobniona.
No, nie pokazuje się jak dotąd z najlepszej strony. Nie może znaleźć sposobu na obrońców, którzy zupełnie...
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Trener wprowadza świeżego gracza. Zespoły rozpoczęły drugą połowę. Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Draxler. Blisko pole karne. To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt. Thiago Motta. Nieprawdopodobna obrona.
Bramkarz gra dziś fantastycznie. Czy utrzyma czyste konto do ostatniego gwizdka?
Matuidi. Kurzawa. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Strzela! Świetnie interweniuje. No i mają rzut rożny. Kurzawa! Dzięki temu trafieniu prowadzą. Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Draxler. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Cavani!
Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Dobra pozycja do oddania strzału. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Di Maria. Może być groźnie. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. No, już blisko pole karne. Jest szansa na dośrodkowanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Gonzalo Guedes. I będziemy mieli wrzut z autu. Już blisko pola karnego. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Pastore. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Wkrótce spotkanie dobiegnie końca, zawodnicy czują presję czasu. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Javier Pastore. Robi się niebezpiecznie. Wyraźnie widać, że nie wytrzymał nerwowo. Normalnie powinien zamienić to na bramkę. Brakuje mu jeszcze chyba doświadczenia.
Doświadczenia i zimnej krwi. Musi stać się takim bezwzględnym egzekutorem, a na razie trochę mu jeszcze do tego brakuje.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Dobra interwencja obrony. Niestety stracił piłkę. jeden do zera, tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana.